Cześć, jestem Klimek. Dziś pokażę Ci, jak ocieplić dach skośny. Ocieplenie to ważny element budowy każdego domu. Dobra i szczelna izolacja zimą zatrzymuje ciepło w budynku, co skutkuje przede wszystkim niższymi rachunkami za energię cieplną. Latem natomiast izoluje od nadmiaru ciepła, utrzymując chłód w pomieszczeniu. Weźmy się więc do pracy. Potrzebne nam będą wkrętarka, wiertarka, ukośnica, szlifierka kątowa, taker, odkurzacz, poziomica, kątownik, miara i nóż do cięcia wełny mineralnej. Do wykonania ocieplenia będą nam potrzebne kontruaty dystansowe, profile metalowe i uchwyty do nich, folia wiatroizolacyjna, folia paroizolacyjna, samoprzylepna taśma dwustronna oraz mineralna wełna szklana climowool niezbędna, by ocieplić nasze poddasze. Na pierwszą warstwę wybraliśmy matę z mineralnej wełny szklanej Lambda trzydzieści pięć o grubości piętnastu centymetrów, a na drugą warstwę Lambda trzydzieści trzy o grubości dziesięciu centymetrów. A oto i nasza profesjonalna ekipa budowlana. Przycięcie styropianu. Poddasze, na którym pracujemy, jest wykończone deskowaniem. Z zewnętrznej strony dom został już ocieplony styropianem. Na samym początku należy przygotować poddasze do izolacji. Wystający styropian musimy przyciąć do samej wróblówki, tak aby wełna mogła wypełnić wszystkie szczeliny. Pamiętajmy, że miejsce pracy musi być utrzymywane w czystości. Dlatego od razu sprzątamy niepotrzebny styropian. Większe kawałki wkładamy do worka na śmieci, resztę odkurzamy. W szczelinę, która pozostała po wycięciu styropianu, wkładamy kawałki mineralnej wełny szklanej climowool. Znakomicie nadają się do tego kawałki, które zostaną nam z przycinania wełny. Montaż kontruat do poszycia dachowego. Aby zapewnić właściwy przepływ powietrza, potrzebne jest stworzenie szczeliny wentylacyjnej. Do tego celu potrzebujemy kontruaty dystansowe i folię wiatroizolacyjną. Odmierzamy właściwą długość listewek, które już wcześniej zostały zabezpieczone impregnatem do drewna. Docinamy je ukośnicą Następnie mocujemy do dachu wkrętami. Mocujemy je bezpośrednio do deskowania. Dwie przy krokwiach oraz jedną na środku. Montaż folii wiatroizolacyjnej. Mocujemy folię, która zapewni ochronę przed wilgocią. Folia działa jak parasol, zapobiegając przenikaniu wilgoci do wełny. Aby dobrze pełniła swoją funkcję, musimy zwrócić uwagę, by kawałki folii nachodziły na siebie na długość około piętnastu centymetrów. Skraplająca się woda zostanie wtedy po zewnętrznej stronie. Folię mocujemy do poszycia dachowego za pomocą takera. Montaż metalowych profili. Teraz montujemy metalowe profile, które będą podtrzymywały wełnę. Uchwyty mocujemy za pomocą wkrętów w odległości czterdziestu centymetrów. Przy wymierzaniu możemy sobie pomóc kątownikiem. Gdy uchwyty są zamocowane, sprawdzamy za pomocą poziomicy, czy wszystko jest równo. By uniknąć późniejszych problemów z montowaniem płyt, należy wykonać tę czynność niezwykle starannie. Aluminiowe profile przycinamy na odpowiednią długość za pomocą szlifierki kątowej. Wtykamy profile w zamontowane uchwyty. Po sprawdzeniu, czy wszystko zostało równo zamontowane, zdejmujemy profile. Montujemy szyny dla profili na ścianie, używając do tego wiertarki udarowej.
Następnie na krokwiach umieszczamy wkręty do sznurowania wełny. Montaż mineralnej wełny szklanej climowool. Nadszedł etap montowania mineralnej wełny szklanej climowool. Zanim zaczniemy pracę z wełną, musimy pamiętać o zasadach B H P. Konieczne są okulary ochronne, maseczka zabezpieczająca drogi oddechowe oraz rękawice robocze. Pamiętajmy, by pracę wykonywać w długich spodniach i w długim rękawie. Pomieszczenie, w którym pracujemy, powinno być na bieżąco wietrzone. Nie zapominajmy o czystości w miejscu pracy, używajmy odkurzacza. Do ułożenia pierwszej warstwy używamy wełny mineralnej climowool o współczynniku przenikania ciepła lambda trzydzieści pięć. Rozdzieramy opakowanie i pozwalamy wełnie swobodnie się rozwinąć. Po rozpakowaniu wełna zwiększa swoją objętość. By wełna lepiej się rozprężyła, możemy nią delikatnie wstrząsnąć. Wymierzając odległości między krokwiami, pamiętajmy, by przyciąć wełnę z dwucentymetrowym zapasem, tak by pewnie trzymała się między krokwiami. Pomagając sobie długą listewką, docinamy wełnę, używając w tym celu specjalnego noża do cięcia wełny szklanej. Wełnę umieszczamy szczelnie między krokwiami, od dołu ku górze. Następnie zahaczamy sznurek na zamontowanych wkrętach. Zabezpieczy to wełnę przed wypadnięciem.
W kolejnym kroku nakładamy na wcześniej przybite uchwyty profile metalowe. Przyklejamy na nie samoprzylepną taśmę dwustronną, do której będzie mocowana folia paroizolacyjna. Na razie nie odklejamy zabezpieczeń taśmy. Do położenia drugiej warstwy ocieplenia stosujemy mineralną wełnę szklaną climowool o współczynniku przenikania ciepła lambda trzydzieści trzy o grubości dziesięć centymetrów. Tniemy ją w naszym przypadku na szerokość czterdziestu pięciu centymetrów. Umieszczamy wełnę między profilami aluminiowymi na całej powierzchni. Montaż folii paroizolacyjnej. Odklejamy zabezpieczenie taśmy. Przyklejamy folię paroizolacyjną możliwie najszczelniej, rozpoczynając pracę od dołu, kierując się ku górze. Do łączenia folii również używamy samoprzylepnej taśmy dwustronnej. Po wykonaniu izolacji sprzątamy dokładnie pomieszczenie. Nasza ekipa wykonała swoje zadanie. Teraz czas na Ciebie. Polub nas na Facebooku i poznaj Pana Klimka.